Witam, witam! Z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jest ze mną dzisiaj Vertez. Cześć, Vertezek.
A, siemanko, cześć. Ja sobie tak szczęśliwie wypadłem za mapę, coś mi się zbagowało.
Ej. <laughs> Mi też, ej, tobie też...
<laughs> O, wróciłem, dobra.
Ej, też tak ci zlagowało?
Jestem wielkim siankiem, który skacze w miejscu, widzisz to?
Ja jestem kowadłem, który skacze, słuchaj.
O, to jestem obok ciebie.
Okej, dobra, słuchajcie, jesteśmy na Block Huncie, dawaj prowadź. Ja tutaj widzom powiem co i jak, a ty prowadź.
Czekaj, czekaj, ja dalej skaczę, bo to jest jakieś inne sianko też. Ja skaczę.
Dobra, to ja też skaczę koło ciebie, skaczę koło ciebie.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, lecę za tobą.
Chodź, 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 chodź.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na minigrze Block Hunt z Vertezikiem. U Verteza wczoraj był odcinek, więc serdecznie ej, zmienić się w tą, tak?
Tak, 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 zmień.
Okej, dobra, zmieniłem. Gdzie ty jesteś?
Dobra, i chodź za mną.
A, dobra, tu jesteś.
Tutaj, tutaj.
I generalnie wbijajcie sobie, słuchajcie, jeżeli nie widzieliście u Verteza poprzedniego odcinku. No i zostawiajcie łapeczki, jeżeli chcecie więcej, wiecie, odcinków z minigierek, z Vertezikiem tutaj. Ej, gdzie ty jesteś?
Koło ciebie, koło ciebie.
To jesteś ty, tam na dole.
Tak, ja skaczę tutaj, widzisz?
Dobra, okej, widzę.
Patrz, patrz, patrz. Skacz na tego liścia.
Okej, dobra, okej, dobra, dałem radę, dałem radę.
Czy u ciebie też jest tutaj tak ciemno?
No jest dość, jak na shaderach to jest bardzo ciemno, bym powiedział.
Tak, tak, tak.
Ale to dlatego, że jesteśmy pod drzewem, a wbijemy się tam w ogóle gdzieś na górę?
Dobra. Mhm. Tak, tak, tak na górę, tylko musisz mnie tutaj followować.
Aha, dobra, bo ty idziesz tutaj jakimiś skrótami. Dobra, jestem za tobą, ciągle się ciebie trzymam.
Tak, tak.
Pyk.
Jasne, bo ja tutaj się wbiłem na samą górę.
Ogólnie mamy taką, słuchajcie... Nie, spadłem! A nie, dobra, tu się da radę.
Czekaj, czekaj, ja wracam, bo to jednak nie ta droga.
<laughs> To nie ta droga?
To jest skomplikowane drzewo. <laughs>
Okej, <laughs> to jest skomplikowane drzewo. Ej, czekaj, bo ja chyba dałem radę. A ja jestem za tobą, dobra, okej.
Tak, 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 tak jesteś. Tutaj taki skoczek.
Jesteśmy już w sumie na górze. Czy nie?
Ale na samą górę wbijamy.
Jeszcze... Aha, okej, dobra. I będziemy strzelać znowu z łuków w ludzi. Taka jest, słuchajcie, nasza...
Tak jest plan, już jestem na szczycie.
Taki jest plan, dokładnie, taki jest plan. Czekaj, ej, ktoś pod nami jest ogólnie, nie wiem, czy wiesz. Ktoś pod nami jest, widziałem kogoś, trzeba go zestrzelić.
Okej. Dobra, ja shaderę wyłączę, żeby coś widzieć lepiej.
Ostatnią Okej, dobra, o, będziesz takim okiem.
<laughs> Okej, o, ale tu widać.
<laughs> Na kanale... O Jezu, spadłem, jak ja tu mam teraz wejść?
Gdzie ty spadłeś? Wiesz coś, jak tam ostatnio siedziałem, gdzie ty jesteś, to nikt mnie nie znalazł, a tutaj była ostra akcja, także możesz tam siedzieć.
Dobra, dobra, ale ja se tu dałem radę.
Hmm?
Okej, dobra, dałem radę. Ej, jest... Jedz! Co? Ile... Ej, dlaczego tyle jest już szukających? Widzisz to?
Bo tak długo się witałeś. <laughs>
Naprawdę tak długo się witałem?
Tak? Ej, tu jest gościu!
O, ziomek jest, ziomek jest!
Czekaj, czekaj, już spadł, już spadł. Chociaż nie do końca spadł. O! Czek.
Dobra, ja go biję! O nie, nie, nie!
Spadaj, spadaj, spadaj.
Spadłem!
On też spadł. Ej, nie, wracaj tutaj!
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Okej, on poszedł sobie, ja jestem tu na samym dole, czekaj, ja muszę... O nie.
On do mnie tutaj strzela, to ja się tutaj schowam też.
Ej! Ja nie dam rady tam wejść chyba. Jak tu się wchodziło? Czekaj, to...
Wchodziło się na ten daszek.
Tam gdzie on jest, nie?
Ten zielony daszek. Wiesz co, nie wiem, bo on mnie troszkę zepchnął, jestem tak...
O fuck.
Dobra.
Kurde, zestrzelił mnie.
Dobra. Co, zginęłeś?
Tak, bo wiesz co, bo spadłem do takiego miejsca, z którego, żeby z niego wyjść, no nie?
O nie.
To bym musiał na sam dół zlecieć, a miałem już mało HP, nie?
No, no.
I on mnie znalazł.
Kurde, dobra, to ja się kampię.
Jaki typo.
Nie! Nie!
Dobra, kam się, kam się, kam się.
Nie! Nie!
Widzę, jak cię goni!
Nie!
To ten sam.
<laughs> Zginęłem!
Czekaj, poprzeszkadzam. A, już mu chciałem poprzeszkadzać.
No nie.
Ten sam gościu.
Ja nie wierzę.
Kurde.
Ej, ale on miał, wiesz co jest najsmutniejsze? On miał taki ryjek jak ja. <laughs> Minecraftowy, no.
Widzisz? Tak to jest. Podwalą ci skina, jeszcze będą cię zabijać, nie?
Tak, dokładnie, to jest straszne.
To jest takie normalne.
<laughs> Dobra, gdzie jesteś?
<laughs>
Poszukamy ich razem. Jesteś... Czekaj, okej.
Tak, ja się tutaj gdzieś wracam do początku mniej więcej.
No ja jestem tutaj, gdzie jest... O, widzę cię, widzę cię. Cofnij się, cofnij się. Siema, Vertezik.
Nie cofnę się!
Nie. A, bo ty kupujesz klasę, tak?
Nie kupuję, wymieniam. Będę TNT.
A ja mogę też sobie wymienić? Nie mogę. Mogę! O, będziemy z TNT będziemy nawalać, rozumiem?
Mhm. Jasne, jasne, jasne.
Okej. Ej, jeden ziomek został i 2 minuty. Myślisz, że...
Aha, kurde. To wiesz co, czekaj, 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 to ja wezmę radar.
No.
Może go namierzę.
Okej, dobra. A co to jest ten radar? Możesz wytłumaczyć widzom, bo u mnie na kanale to nie jest...
Że mam taki radar i czym jestem bliżej kogoś, tym głośniej on brzdęka, tyka.
No. Aha, tyka jakby, ta? Mhm, okej, dobra, to dawaj.
Dobra.
Idź, będziesz dzisiejszym okiem. <laughs> Dzisiejszym okiem, będziesz okiem odcinka. O, tak. Tak to lepiej brzmi. Dobra.
Jak tylko wolisz.
Jak tylko wolisz. <laughs> Ej, ale nie, odpadliśmy teraz znaczy nie, w sumie jak patrząc na innych, to nie było tak źle, ale...
Powiem ci tak, jak gościu zginie, to nie odpadliśmy, tylko wygraliśmy. Przeszliśmy na lepszą stronę. <laughs>
<laughs> Okej, dobra, niech tak będzie. I co, i to ty... Tyka? Tyka ci? Coraz bliżej jesteś koło tego typka?
Nie, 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 nie.
Nie, nie. Na razie musimy pochodzić i poszukać, tak?
Tylko z danej odległości wyłapię. Mhm.
O nie, czyli musimy poszukać, widzowie, sygnału. <laughs> To ja przy okazji... Ale nie, skoro masz ten radar, to nie ma sensu bić we wszystko, co popadnie, bo to bez... No...
Tak.
Okej, dobra.
Bo mówię, póki co nic nie przyspiesza.
Nie, ten ziomek chyba już wygrał. Została minuta, a jest 14 szukających, jeszcze nikt go nie znalazł, ja w to nie wierzę.
Pójdę w jakieś takie trudniejsze miejscówki. Nie, tu się nie da wejść. Dalej.
Ale, aha, bo tutaj jest barrier block, okej.
Mhm.
Pa, typek za nami poszedł. <laughs> Dobra, ja wam pokażę, jak fajnie No, no.
<laughs> Zobaczył, że radar tam ciśnie, no nie? To łatwy drop gdzieś.
No ja bym chciałbym przetestować te TNT, bo w następnej rundzie mogę...
Mhm.
W 100% jestem pewien, że nie odpadniemy i nie będziemy Co?
Right.
Co? Jak to?
Ale zobacz, to masz trzecie miejsce.
Oh yeah! Ej, mam trzecie miejsce, naprawdę.
<laughs>
<laughs> Co? Mam trzecie miejsce, ale z jakiej racji?
Odpadłem przedostatni, dobra, okej.
No bo hejderzy wygrali, czyli chowający się, no nie?
Mhm.
A ty odpadłeś po prostu do...
Mhm, okej, ja... No, trzeci od końca.
Tak, no.
<laughs> Okej, wszystko jest zrozumiałe.
<laughs> Tak w skrócie mówiąc, nie?
Wszystko jest zrozumiałe. <laughs> Okej, za 50 sekund będzie kolejna runda i tą rundę musimy wygrać i nie może nas nikt znaleźć, Vertez. Teraz jest na ciebie taki...
To wygramy, bo wiesz, pierwszą rundę im dajmy tak dla rozgrzewki, no nie?
Teraz na ciebie jest takie zbliżenie wielkie, słyszysz? Dla ciebie z Optifine jest takie zbliżenie. Powiedz taką przemowę, że na pewno nas nie znajdą. <laughs>
A więc tak, to działo się 3 lata temu. Przyszliśmy tutaj na serwer. Za każdym razem nas, kuźwa, znaleźli. Ale teraz jest ten dzień. Ten dzień, w którym wygramy.
Dokładnie, dokładnie. To była taka krótka przemowa. Co jeszcze czekamy na playersów? No nie wierzę. Już miałem zaczynać tutaj, miała się rozgrywka zacząć, a tu nic.
Aj, kurde. Czekaj, czekaj, W, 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 odlicza, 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 odlicza.
<laughs> Co to było?
Co?
<laughs> Ej, ale mi się podoba te lobby.
Full pałach.
Kiedyś te lobby nie było takie ładne, serio.
No kiedyś nie.
Kiedyś, no za moich czasów, jak tu grałem jeszcze kiedyś i nie nagrywałem. O, no, już myślałem, że mogę powiedzieć, o, parkour, parkour!
To parkury były łatwiejsze.
<laughs> Nie, to nie było kiedyś tego parkouru, nie? Tak mi się wydaje.
Znaczy wiesz co, to kiedyś w ogóle całkiem inna mapeczka tutaj była, bo było tylko takie kółko dookoła, dało się biegać i nic praktycznie nie dało się robić.
Nic poza tym, a teraz tutaj może... O! Pyk! Pyk! Tak! Tak! Widzieliście to? Macie zostawić łapkę w górę, znaczy macie, fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, nie? <laughs> O! Pyk! No nie, dobra. A gdzie ty jesteś na tym parkurze?
Znaczy wiesz co, ja myślałem, że ty po nim nie skaczesz, to sobie z niego poszedłem, a tu się okazało, że skaczesz.
No skaczę i przeskoczyłem te trzy jakby przeszkody i dalej już nie dałem rady.
<laughs> Mhm.
<laughs> O, przez melony i później tu... O, i zaczęła się rozgrywka, pięknie. Dobra, Vertezik, czym jesteś?
Oh yeah.
Czym jesteś, Vertezik?
Ja powiem ci, że jestem piecykiem, który skacze w miejscu i się nie rusza.
Piecyk w miejscu, czekaj. Dobra, ja jestem tym takim... tam, gdzie wodę można nalać. Jak to się nazywa?
O, to skacze koło ciebie.
Mhm, dobra, okej, dobra. <laughs> Wiesz o co chodzi?
Dobra.
Skaczę tutaj, dobra.
To jasna sprawa, to chodź tutaj za mną.
Znasz tą mapę? Bo ja...
Powiem tak, ona jest nowa, nie znalazłem na tej mapie ani jednej porządnej miejscówki, żeby się skampić.
Mhm. Okej, dobra, to robimy to samo co wcześniej.
A ja nie mogę się zmienić. A, bo to jakaś inna doniczka.
Nie możesz się
Dobra, tutaj jest. Dobra, okej.
Okej, dobra. To może, myślę... A tutaj nie wejdziemy na górę jakoś? Tutaj? O, chodź tu, chodź, idziesz? Jesteś?
Idę, idę, idę.
Czekaj, czy tędy damy radę jakoś się tu wbić? No, tędy da radę.
Wiesz co, tutaj da radę?
Okej, ale nie, to nie będzie takie...
Mhm. Tak, bo to jest bariera, wiesz?
No właśnie, ale tutaj stąd będą nas No właśnie, dobra, to trzeba iść gdzieś indziej.
Ale to jest bardzo na widoku, a już ich widzę, wiesz?
Trzeba, a może na dach do domku, co?
Właśnie dachy to są strasznie podejrzane tutaj.
Mhm, okej.
Mówię, chwila, moment i zobaczysz na dachu całą kurde pielgrzymkę.
<laughs> A gdzie ty jesteś?
<laughs>
Tutaj... Ja cię nie widzę.
No tam, gdzie staliśmy. Obok ciebie.
Aha, okej. Co? Aha, tutaj ty się skampiłeś, tak. Dobra, to ja idę od drugiej strony. A nie, bo ty tutaj koło barier block...
Czekaj, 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 bo tu gościu macha, wiesz?
Ale... Dobra, dobra.
Jakiś Hunter Reaper. Póki co się nie ruszaj.
No nie ruszam się, <laughs> nie mam zamiaru. Jestem dolniczką.
<laughs> Ta doniczka dzisiaj przetrwa.
<laughs> Ej, ale ładne tu mają mapy, naprawdę, wow. Podobają mi się.
Jakby się tam na górę jakoś wbić.
No fajnie by było. Ale czekaj, ej, a widzisz to za tym domkiem, za tym dachem? Tam jest takie szkło, nie? Te niebieskie.
A, widzę.
Myślisz, że na to dałoby radę wbić jakoś? Z dachu? Skoczyć? Ciężko powiedzieć, nie?
Jeśli tam jest dojście z dachu, to myślę, że by się dało, ale...
I stamtąd by było... <laughs> Patrz, jak kowadło chamsko się wbija na dach, nie?
Ale weź pod uwagę, że już <laughs> tak widzę.
<laughs>
Tam z ciastkiem, nie?
No, kozak team ogólnie, niezauważalni. <laughs>
<laughs>
O nie, nie wierzę, co to było?
Ale pomyśl, dobry motyw. Kowadło się gdzieś tam zatrzyma, no nie? Ciastko wskakuje na kowadło, nie? Wcale nie podejrzane. To tak było, nie?
Wcale, broń Boże. <laughs> Ej, dobra, gdzie my tutaj byśmy...
Ej, czekaj, dobrze nam idzie, stójmy tutaj.
No w zasadzie to nas nie widzą, no. <laughs> Ej, i jest... Ej, i znowu wygrywamy. Jest już więcej, słuchaj, szukających.
Mhm.
To nawet nie, to nie ma sensu strzelać. Chociaż robię miał.
Ja mówię,
O, miał.
Nie, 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 nie rób, nie rób, nie rób, nie rób. Czekaj.
Zrobiłem i typ tu chyba idzie. Nie, nie idzie. Nie idzie? Idzie?
Ale nie rób, nie strzelaj fajerwerku, to najważniejsze.
Dobra, jest! Fajerwerków nie miałem nawet w myślach.
Bo to będzie od razu wiadomo.
No tak, to będzie od razu widać, stary, jaki to jest otwarty teren. To wystarczy popatrzeć do góry.
No.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm. Oni się tam na dach wbijają do tamtych.
No widzę, a tam kowadło i ciasto, yo!
Zaraz będzie. Ej, jesteśmy już na podium, 3 osoby zostały z Hejderu.
<laughs> No to słuchaj, wygraliśmy to. <laughs> Już jesteśmy zwycięzcami, mordeczki, więc wiecie.
<laughs> I 3 minuty, nie ruszajmy się, nie.
<laughs>
Nie. Ja się nie pucuję.
Ja też nie, ja też nie. Ej, naprawdę, ej, o, czek. Ej, znowu ten ziomek, co wcześniej nas pozabijał.
Ej, tylko my zostaliśmy.
Jo! Ej, tutaj jest ten ziomeczek, widzisz?
Tak, widzę, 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 widzę. Czekaj, on się chce chyba tutaj wspinać, bo on TNT bije.
Czy on tu idzie?
Fuck, zobaczył mnie, zobaczył mnie.
Zobaczył cię, klepiemy go? No nie, kurde, dobra, no.
Dobra, padłem. Wiesz co? Śmiało możesz dać się zabić, to wygrasz grę.
Tak?
Taki pro tip, no.
Ale ja poczekam, chcę, żeby się pomęczyli. <laughs>
Dobra. Skoro tak mówisz.
Pa, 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 pyk, pyk, pyk i pyk, pyk, pyk i jeszcze pouciekamy mu trochę. O! Zginęłem z upadku, to tak nie było. <laughs> Jej!
Proszę.
Mordeczki, patrzcie, kto wygrał, patrzcie, kto tam macha. Czy to jestem ja, vertez, powiedz, czy to jestem ja? Czy to jestem ja?
Tak, to jesteś ty. Ale czekaj.
Ja!
Słuchaj, cofnijmy się rundę wstecz.
No.
Czy ja nie powiedziałem, że wygramy? Wreszcie, po takim czasie.
Tak, w sumie tak, no. Ej, i byliśmy na podium.
No.
Oboje.
Razem.
Oh yeah.
Oh yeah.
To mi się podoba, mordeczki, więc ja byłem MWK, ze mną był Vertez.
A byłem.
Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej, słuchajcie filmu z Vertezem, zostawiajcie łapki w górę, piszcie tak, więcej Verteza i wbijajcie na wczorajszy film, który był na Vertezie kanale. Macie link w karcie ogólnie, nie?
Tak, tak.
No i ja byłem MWK.
Więcej odcinka dla was.
Dokładnie, ja chciałbym na przykład z Vertezem, nie, będzie więcej z Vertezem, ale fajnie by było, jakbyście, wiecie, dużo łapeczek, wiecie, subskrybowali kanał obojgu nas, nie? Wbijali tam do Verteza i tak dalej, i tak dalej, nie? Nie, vertez, tak?
Najlepiej, no nie?
Najlepiej, nie? No dobra. Ja byłem MWK, ze mną był vertez.
Byłem znowu.
Trzymajcie się, pa pa! O Jezu!
<laughs> Siema, siema.
<laughs> Pa pa!